Elos, z tej strony v3ntore i zajmiemy się na tym odcinku na samym początku CBZG. CBZG, CBZG, BZ. Zabijemy się CBZG. Okej. <laughs> Mamy przesłać wirusa, dobra. Dostanę jakiś miotacz osobliwości? Albo coś w tym stylu? Okej, zrespimy się tutaj. Prześlij wirusa. Chwila, czy to nie jest przypadkiem ta misja, o którą mi chodzi? O którą mam na myśli?
The best part of injecting a virus into the simulation is killing all the Zin motherfuckers who came after you.
Aha. Dobra, kierujemy się. Nie, to jednak nie ta misja. To będzie po prostu zabijanie ludzi. Fala zabijań ludzi. Hello! A tylko 20 osób. Świetnie. What the fuck? Co to miało być? Jakim cudem mnie wywaliło?
Everyone loses to me.
Dlaczego miałeś fioletową brykę, szmato? Dlaczego wszyscy jesteście futerkowi? Kurde, jakieś przeklęte reklamy. Chill out. Dokładnie. Zajmiemy się dubstepoganem. Kurde, nie mam nikogo do zabijania. Aha, tych nie mogę zabijać, okej. Muszę odpowiednie cele zabijać. Wszystko wybucha. Ej, w ogóle fajny BF Injection. Miotniemy. <laughs> Ohohoho! To jest takie słodkie. Urocze, słodziaszne, prześwietne. Cholerne, pieprzone maskotki, umierać. Tak. O to chodziło. Rozkręciłem rozróbę z zinami. Czekam na resztę. Okej, 2 kilometry. Niech im będzie.
Hey, I found some more Zin to murder.
O, dzięki. Dzięki, Johnny.
Panning it.
Wszystko mi tutaj leci.
I forgot.
Świetnie. Nawet nie muszę tak patrzeć. Wystarczy, że patrzę właśnie w taką stronę i tak trafię. Kurde, kamera się buguje. I tutaj wszystko tak fruwa. A nasza postać nic sobie z tym nie robi. Okej, to tutaj. Dobra.
Wezmę sobie właśnie takie tupnięcie. I spotkajmy się z nimi. Wow. Proszę bardzo.
Just like Johnny taught me.
Wybornie. Snajperzy nie mają szans. Na hita. Prawie na hita. A zajmiemy się tym. Okej, i co jeszcze? Jeszcze jedna postać została. Ją ładnie zdejmiemy. Ej. Naczelnik się pojawił. No shit. No really? Pokonam cię na hita, ziomuś. Ale najpierw muszę ciebie złapać. Shit! Jaki cham, jaki cwaniak. Aha, nie zadziałało. Shit! A dupa, nic nie wyszło. Świetnie. Nawet nie skorzystałem z tej fajnej broni. Okej, ładowanie, ciągle ładowanie. Prawie umieram. O, mogę użyć. Fuck, chyba nie wyszło. Shit. Okej, już nie jest na full. No.
Don't worry, everyone loses to me.
Weź mi tu łaskawie zgiń, naczelniku. Zawszony. O, dał mi trochę życia, świetnie. O, to nie było miłe. Kurde, nieciekawe miejsce do strzelania do ciebie. Ale teraz dam radę, wyjdzie pięknie. Umierasz. Dobra, co musimy maszować? W. Dobra. S. D. Udało się.
What else you got?
Świetnie. O, jak widzę, jest tutaj gdzieś komputer. O, tutaj. Okej, co dostaliśmy? Kolejną przygodówkę tekstową. Zakłóćmy system.
Time to get serious and take a tank to these motherfuckers.
Dobra. Aha, czołgiem. Aha, to będzie pancerny chaos? Zgaduję. Dobra. Niech będzie. Dobra, wracamy do muzyki klasycznej.
Need to find a new dentist.
Jakie cwane drzwi mu się tam, kurde, zawiesiły w powietrzu. I nie chciały odejść i zablokowały mnie.
This piece of shit.
This piece of shit. Really? No shit. Okej, zajmiemy się pancernym chaosem. Czemu nie? Jeszcze z tą muzyką. To wtedy git.
That's why I get paid the big bucks.
Chaos! Ej, dlaczego? Co to jest? Co to za pudełka? Dostanę prezenty. Jeśli coś mi się uda rozwalać. O, świetnie, że ten laser ma nieskończoną ilość amunicji. O, to się tutaj zaczynają wspomnienia ze SR2, Saints Row 2, gdzie można było, o właśnie takie coś rozwalić bez problemu. Wtedy nabijało się kombosy 100 i tak dalej.
Eat your heart out, Johnny.
To było świetne.
Oh, I like that button.
O, już dostałem brąz. Świetnie. Tylko kurde, co te pudełeczka dokładnie dają? I don't know.
Zinyak doesn't have a chance.
No właśnie, w ogóle nie ma szansy. Bo my mamy czołg. Zniszczymy nim wszystko. Będzie srebro teraz? Chyba tak.
Come on, Zinyak, show your face now.
Świetnie. Jest tak głośno, że w ogóle muzyki nie słyszę.
Kurde, dalej nie będzie srebra. No. Wow, ale się cicho teraz zrobiło przez kilka sekund.
Better this way.
Hm. O Boże, 2 miliony muszę nabić. Naprawdę? For real? Ja tu najlepiej rozwalać siatki. Za nie się dostaje nieraz po 10 tysięcy, jak ma się wysokie kombo. Aha. No chyba, że to są siatki metalowe, to wtedy jest problem. Ale jak są to drewniane płoty, to wtedy można śmigać bez problemu. Być najlepszym na świecie. O, już prawie. Prawie milion.
That should sufficiently piss Zinyak off.
Tak. Prawie 2 miliony. No, ponad 2 miliony już jest. Hello. Udało się. Wybornie. Okej, jaki jest następny cel?
Climbing is so boring.
Rozpierdalaj wszystko czołgiem. No. Oho.
Yo, a bunch of Zin are on patrol. We can't let those assholes live.
Dobra. Zajmiemy się nimi. Johnny. Nie, oni są tam. Jakieś pizdusie pewnie. O, potrzebny. O, tak. Najlepsze jest pierwsze wejście. Gra wstępna.
Better you than me.
And now I'd like to welcome back
Kiedyś to kurde i się długo zajmowało, a teraz bez problemu umierają.
James who will be aiding me in breathing life into the bard's most famous.
Okej, co dalej?
What light through yonder window breaks,
O! Spotkajmy się z Johnnym.
and Julian
Dlaczego się zablokowałem? Shit.
All right, see me on the ship when you're ready to do this again.
and kill the envious moon.
Dobra. Dawaj nam to, co my chcemy mieć. No.
Matt gra w jakieś 8-bitowe gierki?
Now that you got some new toys, how about you show these Zin what the Saints can really do?
You got it.
Mhm. Wow. Twórz zabójcze czarne dziury miotaczem osobliwości. Jej. Świetnie. Kolejna misja wykonana. Cybzg. Ciągle zabijaj... Nie wiem. Kurde, zapomniałem, jak to się dokładnie nazywało. Shit. Bliżej do 250 miotacz osobliwości. Aha. Aha. Chwila, Kinsey. Czy my mieliśmy lojalność Kinsey? Nie. Trzeba będzie ogarnąć to. O ile jest takie coś. Który od jego, działko Murderbota. Element telekinezy, kraj życia. Element tupnięcia, grawitacja. Okej. Spotkajmy się z imprezową Shaundi. A, tędy.
Look, I have to prove to other me that I'm more than a party girl. So I came up with a list of things that are causing problems in the simulation.
Sounds good.
No. I co dalej? Aha, cel osiągnięty. Ukończ wyścig. Okej. Zajmiemy się tym. Ulepszenie do tupnięcia zawsze się przyda. Zawsze to będzie dobre.
That I may touch that cheek.
I found an overload point. That's what it's called, right? The racing thing?
Chyba tak. Dobra, to będę się ścigać.
Learns to this night being o'er my head as a winged messenger
O, pięknie mnie teleportowało.
into the white
Złoto, muszę to w 15 sekund zrobić.
eyes of mortal, that fall back to gaze on him when he bestrides the lazy pacing clouds and sails upon the bosom.
Okej. Zajmę się tym. Chyba.
Made it!
Oh, Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo?
Kurde, lepszy cina. 20 klatek.
Deny thy father and refuse thy name, or, if thou wilt not, be but sworn my love, and I'll no longer be.
Z drogi mi tu, szmaty. Cholera!
Or shall I speak of
Nie przeskoczyłem.
'Tis but thy name I have any
Wlazłem w czerwone.
See me now.
Thou art thyself, though not a Montague. What's Montague? It is nor hand, nor foot, nor arm, nor face, nor any other part belonging to a man.
Nie, ale dalej mogę mieć złoto.
Oh, be some other name.
Chyba.
What's in a name? That
I wish I could do this back home.
Ostatni checkpoint.
a rose by any other name would smell as sweet.
Szybko!
So Romeo would, and be not Romeo called.
Udało się.
Retain that dear
Pięknie. Wypalanie wyszło. Ukończyłem na złoto. 5000 zostałem. Level up. Świetnie.
self.
I take thee at thy word.
Czekam na resztę.
Call me but love, and I will
Ło, rozjechali zioma.
That had some style.
Ej, on żył jeszcze.
henceforth I never will be Romeo.
Man, I gotta trade this in.
They were children.
Usuniemy kolejne oddziały zinów.
What they forgot
What?
Okej.
about love, most never even.
Oh, right. There's a patrol that needs taken out.
Kurde. Co ty taka...
I am singing. You are listening to my favorite selection.
Nie wiem. Rozleniwiona.
Before sketch comedy debased this, John Philip Sousa composed it for the U.S. military.
Okej, usuniemy ten oddział i powinno być cacy, tak? Tak. A pocisnę im. Świetnie. Kurde, to jest trochę niefortunna broń. Taka tylko do zabawy.
<laughs> Better you than me.
Ha, twoja duża głowa. O Boże, czarne oczy. Ha. Jeszcze dwóch. Świetnie. No. I co dalej? Oczekuję odpowiedzi. Kurde, muszę amunicję sobie kupić. Tu jest chyba sklep? Nie ma. Szukam dalej. Zbadajmy szczelinę. Okej.
Oh, one of those rips in the simulation. I tagged one of those too.
Dobra.
It's amazing looking back on how I used to be. Constantly baked out of my mind, always looking for the next party. You'd think after I got my own dating show, I would have been even more of a train wreck, but doing TV is hard work. Who has time to go smoke up when they have to be on set at 6 a.m.?
O, Pokeball. Chodź tu. Kurde, spindala mi. Szmata. O! Nie trzeba było się tak spinać.
Shouldn't have fucked with the president.
To wtedy mógłbyś uciec.
O. Okej. Wbijam do sklepu z bronią. Dzień dobry. Potrzebuję parunastu rzeczy. Ma ulepszenia ta broń? Ma na maksa. Okej. Wyrzutnia czarnych dziur. Wezmę sobie. Pozłacany. Fiolet świętych. W tej dziurze jest złoto. A tu wyrzutnia rakiet. Na cholerę mi to. Aha, zmienię tylko barwę. Wezmę sobie o. Obrażenia dam na maksa i celność. I ładowanie. Będę miał ulepszoną na maksa pukawę. Świetnie. Pistoletów nie będę ulepszać, tylko może jednak tym się zajmę? No. Obrażenia większe. To też, to też, to też. Obrażenia większe. Szybkostrzelność większa. Aha, pięknie. Udało się. Teraz tylko amunicję. No, na szczęście na nią miałem jeszcze hajs. Świetnie. Teraz jestem taki biedny. Teraz tak mało hajsu jest. No. Teraz szybko ładują się te moje pukawki.
I'm probably gonna.
Dobra, idziemy zbadać szczelinę. Czy to nie było przypadkiem z tymi, ten...
Just better than everyone.
Georges Bizet gave you Carmen.
Kurde. Że tam się biega po jakichś platformach?
Now I shall give you a beautiful selection from suite number 1, Underneath.
Możliwe, że to to. No, to to. No, pięknie nawet wbiłem. Oho. I co to teraz ma być? Będziemy biegać. Świetnie. Hopla. Zryw gotowy, dziękuję. Ej! Zepsuła mi się. Kurde. No bo tu jest zryw na 100% i będzie.
O tak. Teraz jestem taki fajny żółty.
Interesting choice.
What? Już cię mam tutaj, cwaniaku. O, pięknie eksplodował.
I did not expect that much skill.
A widzisz, cwaniaku, jestem taki dobry. Ale kurde, teraz muszę tyle hajsu nabić.
It is not too easy for you, is it?
No. Ale pewnie i tak nie nabiję srebra. Bo to takie niefortunne trochę. No. Jakby to się zwie. Minigra, o. Świetnie! Poleciałem! Kurde, nie trafiłem.
There must be a better way. Excellent. It is important you succeed.
Fajna muzyka w tle. Czyżby kombo się ładowało, kiedy rozwalałem te ściany? Na to wychodzi. No.
Perhaps there is hope after all.
Ej, już prawie srebro nabiłem. Nice. Kurde.
No i nie doleciałem.
Should I wait for another person to do this?
No, żeby jeszcze jakaś inna osoba była. No i kurde, dwa ostatnie złapałem. O, to już koniec.
It is not easy to impress me, but you have managed to do so.
Złoto? Złoto nabiłem. Tak. Świetnie. No i dobra, co teraz? <laughs> Wow, gliczują się. Ale pulchny jesteś, playa.
Oh man, I gotta trade this in for a bus pass.
A tu masz zajebiaszczą głowę. Oho, już możemy się spotkać z imprezą Shaundi i tyle.
Hey, check us out. Pretty good job on my part. Hey, you mind stopping by?
Dobra. Opuszczamy tę symulację.
Gotta be honest, helping out was cool, but it doesn't change the fact that being stuck in this simulation kinda sucks. Quality of life could be a lot better if you could clean this place up a bit.
Fair enough.
Okej, mamy element tupnięcia. Grawitacja unieść wrogów w powietrze i zamknij ich w polu zastoju. I mogę ich wtedy powystrzelać. Świetnie. Zatem okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Kolejna misja poboczna wykonana. Kolejna nowa misja poboczna. Zobaczmy, co to za misja poboczna. Przysługa strój imprezowej Shaundi. Aha. Okej. Zatem dobra, trzymajcie się, do zobaczyska <laughs> i do następnego odcinka. Kurde, mówię to za szybko, że aż tak nieraz im wychodzi. Zatem okej, trzymajcie się.